Naprawdę porzućcie wszelką nadzieję. Wszelką nadzieję. Pan minister Ziobro oby cieszył się najlepszym zdrowiem, bo tak, nie ukrywam, chciałbym ich widzieć na ławach oskarżonych. Nie ich tylko, nie ich tylko, więc, więc niech się cieszą dobrym zdrowiem, bo chciałbym dożyć tego, że będą jedni drugich sypać nawzajem, prawda, i pokazywać palcem. Ale pan minister Ziobro z kolegami, świeża rzecz, bo to szło przez Sejm na poprzednim posiedzeniu, ustawa w obronie chrześcijan. Ustawa w obronie, piękna rzecz, zbierali podpisy pod kościołami. No tylko, że w czasie, kiedy oni zbierali te podpisy i uzbierali, pięknie jest projekt, notabene mogli ten projekt przeprocedować, kiedy jeszcze mieli większość w Sejmie, ale nie zrobili tego. No to teraz jest to rzucone na żer, prawda, Tuskolandu yy, i, i oczywiście będzie to tam uziemione, uwalone, nawet do komisji pewnie nie pójdzie. Mieli osiem lat mieli, żeby te rzeczy robić, żeby bronić chrześcijan. No ale zbierał Ziobro ze swoimi kolegami ministrami te podpisy, żeby się odróżnić pięknie od swoich tutaj, prawda, decydujących sojuszników, mających większość. Oni zbierali te podpisy, a jeszcze przed sądami, u mnie na Podkarpaciu, bo pan, pan y, y, zapytał, ja zaraz opowiem, tak, skąd się tutaj biorę. Y, jeszcze przed sądami stawali księża za sprawy covidowe. Za to, że przyszła policja, policzyła samochody na parkingu na Wielkanoc w dwudziestym roku i księdza po latach ciągają po sądach. No kto tymi sądami? Ręcznie. Za, ja wiem, że nie wszystkimi, ale że zanim sprawa wejdzie do sądu, to ta sprawa jest w prokuraturze. To tutaj w prokuraturze to proszę mi nie mówić, że pan minister Ziobro nie miał wpływu, prokurator generalny. Miał wpływ i to jeszcze jak. Więc hipokryci albo lub i schizofrenicy. To znaczy oni naprawdę wierzą, że wracają z Brukseli, gdzie się na wszystko zgodzili, ich głosy przeważyły, wracają do, do Warszawy i w Warszawie są święcie przekonani, że oni zawsze byli przeciwko. I osiem lat rządzili i na to wszystko się zgodzili i teraz startują w tej kampanii. Ja nawet od czasu do czasu jadę autem i słucham w radio tych ludzi. Oni naprawdę wyglądają, brzmią tak, jakby w to wszystko wierzyli, że oni walczą i zawsze walczyli o polską suwerenność wobec eurokołchozu. Schizofrenicy, hipokryci, durnie albo łajdacy, albo zdrajcy, albo nieudacznicy, albo rzeczywiście bardzo chcieli, tylko ups, nie wyszło im, tak? No to co tam robili? Przez osiem lat mieli niepodzielną władzę.
To się zajmowali, mając tę niepodzielną władzę, zajmowali się wmawianiem publiczności, że Konfederacja to są panie ruscy agenci, bo im się system i sojusze nie podobają. Ja to pamiętam z P R L-u, że za P R L-u jak ktoś kwestionował wieczysty sojusz ze Związkiem Sowieckim, to była woda na młyn odwetowców, Hupki i Czai z R F N. Pamiętacie Państwo? Odwetowcy, Hupka i Czaja. I jeżeli komuś się nie podobał sojusz i Układ Warszawski i Rada Wzajemnej Pomocy Gospodarczej, no to był agentem C I A i chciał oddać Szczecin i Wrocław Niemcom. Taka to była logika. I teraz jest w lustrzanym odbiciu jest ta sama logika cepa, czyli jeżeli ktoś krytykuje wpychanie Polski w wojnę, ukrainizację, czyli płacenie przez Polaków na cudze interesy, cudze wojny. Jeżeli ktoś krytykuje Eurokołchoz i mówi precz z Zielonym Ładem, no to musi być agentem Putina.